To, co tutaj stoi, moi drodzy, to Skoda Elroq i w tym materiale opowiem Wam, jak uzyskać cenę stu trzydziestu paru tysięcy za nowego elektryka, który ma zasięg nawet czterystu kilometrów i oferuje całą technologię z najdroższego modelu Skody. Jak to faktycznie Czesi zrobili i dlaczego Elroq może być naprawdę bardzo fajnym, nowym samochodem i to jeszcze w dodatku elektrycznym? Zapraszam do materiału i do testu najnowszej Skody Elroq w wersji I V sześćdziesiąt. W tym materiale poszukamy rozsądku i budżetu.
House call, no rest. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, no text. I've been up all night, baby, no stress. House call, no rest. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, no text. I've been up all night, baby, no stress. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, house call. I've been up all night, baby, no stress.
No dobrze, mój drogi widzu, ale jeśli jesteś nowy na kanale Moto Okiem, nie zapomnij dołączyć do subskrybentów, bo jeśli jesteś naszym subskrybentem, pozwalasz nam się rozwijać i testować to coraz to ciekawsze modele i coraz to bardziej nawet czasem ekskluzywne, terenowe, a może i jeszcze ze świata hypercarów. Więc co, jeśli chcesz nam pomóc jeszcze się bardziej rozwijać, to nie zapomnij dołączyć, bo na pewno się nie zawiedziesz. A my przechodzimy sobie do tej zdroworozsądkowej, elektrycznej, nowoczesnej motoryzacji. Tak, Elroq to jest nowy model, jeśli chodzi o Skodę. Bazując na doświadczeniach, jakie mają z Enyaqa i tego, co stworzyli w Enyaqu, czyli świetnego, dużego, komfortowego S U V-a w stylu coupé, dodatkowo bardzo efektywnego, jeśli chodzi o energetyczną stronę, z dużym zasięgiem oraz świetnymi technologiami, Skoda postanowiła to wszystko teraz przekuć i stworzyć mniejszą jego wersję, bazującą powiedzmy na wielkości Karoqa, ale w bardziej dostępnych budżetach, jeśli chodzi o zakup tego samochodu, bo Elroqa w rozsądnej wersji cenowej możecie mieć za okolice stu sześćdziesięciu paru tysięcy złotych. Zbudowanie samochodu kompaktowego spowodowało to, że można było wykorzystać do tego samochód, który już Skoda miała w swojej gamie, czyli właśnie Enyaqa. Pomniejszyli go w każdym możliwym calu oraz wzięli dosłownie gabaryty rozmiarowe Karoqa, który jest o wiele bardziej kompaktowym samochodem i o wiele lepiej sprawdzającym się w mieście niż na przykład duży Enyaq. Taki właśnie jest Elroq. Ma być bardziej kompaktowy i skierowany w szczególności do miejskiej strefy. Występuje w kilku różnych wersjach, jeśli chodzi o napęd oraz także o pojemność akumulatora, po to, żebyście mogli go sobie dopasować do własnych potrzeb oraz do własnych zadań codziennych. W przypadku naszego samochodu testowego Powiecie, że jest to biała flotówka. Nie do końca. Jest to kolor Moon White, który jest delikatnie kolorem perłowym. Widać w nim bardzo fajną głębię oraz dosyć nowocześnie wygląda jak na samochód elektryczny. Ale najważniejszą zmianą tak naprawdę, jeśli chodzi o wizerunek Skody, jest przednia część Elroqa, bo to właśnie on zapoczątkował nowy front, jeśli chodzi o elektryczne modele pod tej czeskiej marki, bo nowy Enyaq po faceliftingu dosłownie wygląda tak samo jak jego mniejsza wersja, czyli właśnie Elroq. Nie mamy tutaj tego charakterystycznego Crystal Face, nie mamy podświetlonego grilla, mamy trochę biedniejszą, powiedzmy, wersję, uszczuploną z takich bardzo awangardowych dodatków. Zobaczcie na te mocno smukłe lampy. Smukłe lampy ze względu na to, że są rozdzielone, tak jak w przypadku Kodiaka, Karoqa, też elementy są porozdzielane. W dolnej części zderzaka zostały tutaj delikatnie zamaskowane i powiedzmy ładnie wkomponowane światła halogenowe, LEDowe, mocne, intensywne, zwane Skoda Crystal Lightning, ale co ważne, w przypadku tego auta można sobie dokonfigurować pakiet Plus, który dokłada Wam jeszcze światła matrycowe, co uważam, że jest bardzo fajnym elementem, chociaż te podstawowe światła, jeśli budżet mocno liczycie, są naprawdę mocno wystarczające. Przeprojektowany zderzak, trochę więcej oczywiście muskularności, bo w końcu ten samochód ma być bardziej crossoverem, więc mamy tutaj bardziej napompowaną dolną część zderzaka. Zmianą na pewno jest to, że na masce nie znajdziecie już niestety logotypu Kury, teraz tylko i wyłącznie napis Skoda. Ale żeby nie było, że ten samochód nie ma żadnych dodatkowych wlotów. Tu mamy konkretne przeloty powietrza po to, żeby oczywiście ten samochód był bardziej opływowy i zużywał mniejsze ilości energii, bo to w końcu w elektryku jest bardzo ważne. Koła aerodynamiczne. Tak, mamy tutaj plastikowe dokładki i dwudziestocalowe koło. I szczerze powiedziawszy, kompletnie tego nie widać, że tutaj mamy dwudziestocalowe obręcze, różnego rodzaju możliwości, jeśli chodzi o personalizację, jeśli chodzi o koła. Kół jest naprawdę dosyć sporo. Są te takie bardziej aerodynamiczne, są bardziej awangardowe, są bardziej koła, które są dostępne tylko i wyłącznie w przypadku wersji R S, są zabudowane, mocno aerodynamiczne, z takimi dodatkowymi wstawkami plastikowymi w formie tych aerokapsli. To wszystko ma redukować turbulencje i zużycie energii, bo o to chodzi najbardziej w tym samochodzie. Dodatkowo, jeśli chodzi o ogumienie, mamy tutaj Hankooki Ventusy S jeden Evo Mark trzy, przeznaczone do samochodów elektrycznych. Mają sobie wkładkę, dzięki której faktycznie odgłosy, jeśli chodzi o opony, zostały mocno zredukowane. Z przodu mamy dwieście trzydzieści pięć o profilu pięćdziesiąt, więc na pewno nie przyhaczycie tej felgi o jakiś konkretny krawężnik w mieście. Plus do tego możliwość sobie domówienia zawieszenia adaptacyjnego D C C, ale to tylko i wyłącznie w wersji Sportline lub w wersji osiemdziesiąt pięć. Ładny i zgrabny, bo mówiłem Wam w końcu, że jest mniejszy, bardziej kompaktowy.
Powiedzmy rozmiaru Skody Karoq, czyli jego odpowiednika w wersji spalinowej. W przypadku tego auta cztery przecinek czterdzieści siedem metra długości i dwa przecinek siedemdziesiąt sześć metra rozstawu osi. W szczególności rozstaw osi został tu odpowiednio zmodyfikowany tak, żeby jednak akumulator się zmieścił w różnych opcjach. Typowy czeski design, jeśli chodzi o Skodę, chociaż widać, że tutaj jest jeszcze więcej elementów, które mówią o tym, że ten samochód ma być powiedzmy trochę bardziej crossoverowaty. Te plastikowe nadkola, dodatkowe plastikowe poszerzenie tutaj na dole i kilka dodatkowych przetłoczeń bardzo prostych, charakterystycznych dla Skody. Nawet żeby zredukować koszty, postanowili, że w Elroqu będą tak samo duże, ogromne wręcz lusterka zaczerpnięte z większego modelu, jakim jest Enyaq. A tutaj pozostał taki plastikowy mały element, widać, pokazujący, że nie kupiliście sobie wersji Sportline ani wersji R S. Albo kupujecie bardziej rozsądną, budżetową wersję, albo decydujecie się, żeby tutaj był napis R S. Wygląda to całkiem dosyć dobrze, ale że jest to w końcu crossover, powiedzmy w miarę sensowny prześwit, bo jest tu okolica szesnastu centymetrów, a drzwi otwierają się także z progiem, więc pozwoli Wam to uchronić Wasze nogawki przed zabrudzeniem. No i co najważniejsze, jak to w przypadku Skody, z tyłu przestrzeni kompletnie nie brakuje. Ile tu jest przestrzeni, ale drugie to, jak to wnętrze wygląda. W przypadku tej wersji z tym wnętrzem uważam, że to jest chyba najlepszy możliwy wybór, jeśli chodzi o Skodę. Połączenie jasnego z ciemnym oraz z tymi pomarańczowymi dodatkami robi piorunujące wrażenie. W szczególności, że te pasy w tym kolorze nawet są z tyłu. Bardzo przyjemne wykończenie, dobre materiały oraz, co ważne, dosyć przyjemna pozycja i jak to w przypadku Skody, dosyć dużo miejsca, jeśli chodzi o nogi, a nad głową też tego miejsca kompletnie nie brakuje. Pojawiły się małe Simply Clevery, takie jak właśnie tutaj kieszonka na telefon. Mamy możliwość odłożenia butelki w drzwiach i to takiej konkretnej półtora litrowej, nawiewy na środku, chociaż nie ma tutaj trzeciej strefy klimatyzacji, ale pod spodem mamy dwa porty U S B C o mocy prawie czterdziestu pięciu watów, więc spokojnie naładujecie tutaj nawet i MacBooka. Co ważne, płaska podłoga, jak to w przypadku samochodu elektrycznego, duży, wygodny podłokietnik, do tego dwa miejsca na kubeczki, możliwość przewiezienia także nart, więc na pewno możecie tym samochodem wybrać się także i na zimowe tripy, w momencie kiedy chcielibyście przewieźć jakieś dłuższe przedmioty. Dosyć przyjemnie to wszystko jest wykończone, chociaż czuć tutaj, że po prostu jest to bardziej budżetowe niż w przypadku Enyaqa, że to jest dosyć przyjemnie wykończone wnętrze i naprawdę ja chciałbym tutaj przejechać nawet i dłuższą trasę, bo jest bardzo przyjemnie i bardzo wygodnie, a o to chodzi w przypadku tego samochodu. Typowa Skoda, jeśli chodzi o Czechów, dosyć mocno wyciągnięta górna część, jeśli chodzi faktycznie o ten plastikowy spoiler, który jest tutaj zastosowany, dodatkowo takie plastikowe poszerzenia, przyciemnione szyby, dosyć niewielka szyba, ale pojawiła się tu wycieraczka. W przypadku tego samochodu niestety nie mamy tego pakietu plus, który unowocześnia najbardziej lampy. Lampy z tyłu są też niby Skoda Crystal Light, ale w tej bardziej podstawowej wersji.
Nowoczesny kształt, dosyć spójny ze wszystkimi innymi modelami. Czy świeci się tylko i wyłącznie ta część? Ta wewnętrzna część to jest, są tylko odblaski, bo są to oczywiście standardowe halogenowe lampy, a nie LEDowe matrixy, tak jak w przypadku najwyższej tej wersji wyposażenia, jeśli chodzi o ten pakiet technologiczny plus. Po prawej stronie dopisek pojemności akumulatora sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć lub pięćdziesiąt, a po lewej stronie matowo-szary dosłownie napis Elroq. Zderzak został tutaj bardzo mocno podkreślony, że jest to crossover. Mamy tutaj bardzo charakterystyczne, twarde plastiki, oczywiście są to chropowate plastiki, plus połączenie takiej satynowej wstawki, która ma to jakkolwiek powiedzmy uweselać. Dodatkowo, jeśli chodzi o Elroqa, możecie nawet sobie zamówić opcjonalnie hak na rowery, czy ewentualnie pociągnięcie dosłownie niewielkiej przyczepy. Ale w Skodzie, jak to w Skodzie, praktyczności nigdy nie zabraknie. W przypadku tego auta nie mamy elektrycznie otwieranej klapy, ale szczerze powiedziawszy, można sobie ją naprawdę mocno darować, bo nie jest kompletnie potrzebna. Ale nie zapomniano tutaj o Simply Cleverach, czyli na przykład ukrytej skrobaczce. A jeśli chodzi o bagażnik, jak to w przypadku Skody, praktyczności totalnie nie brakuje. czterysta siedemdziesiąt litrów bagażnika Wam wystarczy? Myślę, że w zupełności Wam wystarczy. Bagażnik dosłownie jest jeden do jeden, jeśli chodzi o wielkość to, co znamy ze zwykłego standardowego Karoqa. Dosłownie te same materiały wykończeniowe, te same Simply Clevery, chociaż nie ma tutaj tej fajnej funkcji, jeśli chodzi o wyciąganie tylnych rzędów siedzeń i wystawianie ich dosłownie poza. To Wam pokazywałem, jeśli chodzi o dwa Karoki, był taki fajny system. Po lewej stronie dodatkowe przegródki, miejsce na odłożenie różnego rodzaju elementów, podświetlenie LEDowe, haczyk, dwunastowoltowe złącze, miejsce na założenie także dodatkowych opcjonalnych siatek, czy nawet i skorzystanie i zakupienie takiej dodatkowej siatki tutaj pod tą górną półkę, tak żebyście mogli sobie dodatkowe kable do ładowania waszego samochodu też i schować. Pod podłogą mamy taką małą wnękę dosłownie za baterią, dzięki której możemy sobie schować trójkąt, gaśnicę, ewentualnie w tym miejscu. Nawet pojawiły się tutaj te systemy cargo, dzięki którym można sobie przymocować elementy w środku bagażnika, haczyki, gumeczki, miliard różnego rodzaju większych haków na cięższe zakupy. To jak to w przypadku Skody zawsze jest dosyć dobrze do Po rozłożeniu tylnych oparć w proporcji sześćdziesiąt do czterdziestu, nawet i tysiąc pięćset parę litrów, więc to Wam w zupełności wystarczy do przewiezienia od czasu do czasu jakichś większych elementów, ale zobaczcie, że ja nie mam tutaj za co go dosłownie zamknąć. Skoda zrobiła bardzo ciekawy patent w formie takiego uchwytu, który automatycznie w formie grawitacji opuszcza się w momencie, kiedy otwieracie bagażnik i daje Wam takie miejsce, za które możecie ją pociągnąć i zamknąć bagażnik. W przypadku tego auta pod maską, jak to w przypadku Volkswagena i całej tej grupy, raczej nie znajdziemy nic. Dosłownie nie znajdziemy zbytnio nic. No to oczywiście występuje w kilku różnych wersjach, jeśli chodzi o moc, a w przypadku tutaj tej przestrzeni nie znajdziecie nawet zbytnio miejsca na kable, nie znajdziecie jakiegokolwiek franka, znajdziecie tylko i wyłącznie opcjonalną pompę ciepła, którą faktycznie warto tutaj domówić.
A napędzany jest za pomocą tylnego koła, a tak naprawdę tylnych kół, bo silnik elektryczny jest umiejscowiony na tylnej osi. Ze względu na to, że samochody elektryczne o wiele łatwiej się buduje, bo po prostu są jak deskorolka, do której możecie przyczepiać sobie elementy, to w przypadku takich samochodów o wiele wygodniej się konstruuje właśnie tylne napędy. Są o wiele bardziej efektywne, dają lepsze możliwości skrętu przedniej osi i są takim najbardziej tradycyjną formą napędu, czyli właśnie tylne koła napędzają samochód, a przednie odpowiadają za skręcanie. Kilka różnych wersji, jeśli chodzi o silnik, i kilka różnych wersji połączonych razem z tym z baterią. pięćdziesiątka, czyli najmniejsza bateria, jaka jest dostępna, ma moc stu siedemdziesięciu koni. Następnie sześćdziesiątka, taką jak my mamy, czyli najbardziej rozsądny wybór do miasta oraz w niewielkie powiedzmy trasy, to jest moc dwustu czterech koni, trzystu dziesięciu niutonometrów momentu obrotowego i prawie osiem sekund do setki, co uważam jest bardzo fajnym wynikiem i ten samochód jest super dynamiczny. A zużycia energii wahają się powiedzmy od piętnastu do osiemnastu kilowatogodzin po dwadzieścia trzy kilowatogodziny w trasie. W przypadku większych akumulatorów tak zwanych long range jest jeszcze osiemdziesiątka piątka, która ma moc prawie dwustu osiemdziesięciu tam sześciu koni i jest też wersja dla tych najbardziej chcących mieć mocnego elektryka w przypadku Skody, jest wersja też dostępna R S. Ale że tak mocnego jednego silnika elektrycznego nie ma, jeśli chodzi o tą markę, to dołożono jeszcze przedni napęd i Elroq w wersji R S ma aż trzysta czterdzieści koni i napęd na cztery, tak samo jak w przypadku właśnie Enyaqa. Tutaj uważam, że najrozsądniejszym wyborem jest właśnie ta wersja I V sześćdziesiąt, którą mamy, bo te dwieście cztery konie w zupełności wystarczy. Ładowanie takiego akumulatora, jaki mamy, nie jest też większym problemem. Elroq ma także dosyć dobrze przemyślany proces ładowania. Jako że jest to jeden z nowocześniejszych samochodów elektrycznych, mamy tu też sporą moc. Oprócz tego, że mamy ładowarkę pokładową jedenastokilowatową, dzięki której możemy naładować ten samochód, ale w momencie, kiedy chcecie podróżować tym samochodem, chociaż jakkolwiek powiedzmy po Polsce, chcielibyście go szybciej ładować. No i tutaj przychodzi złącze C C S. W przypadku sześćdziesiątki, bo jest to zależne oczywiście od wersji, macie moc ładowania w szczycie do stu sześćdziesięciu pięciu kilowatów. Chociaż szczerze powiedziawszy, tu jest mały, delikatny problem, jeśli chodzi o krzywą ładowania. sto sześćdziesiąt pięć kilowatów jest faktycznie osiągane. W momencie niskiego stanu akumulatora faktycznie jest pakowane sto sześćdziesiąt pięć kilowatów energii do tego akumulatora, chociaż niestety wraz ze wzrostem procentów w waszym akumulatorze niestety proces ładowania zwalnia, ze względu na to, że po prostu także szczytowa moc też maleje. Średnio ten samochód ładuje się w okolicach stu, stu dwudziestu paru kilowatów, że dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut od dziesięciu do osiemdziesięciu procent to jest w zupełności wystarczający czas. I co ważne, w przypadku Skody Elroq, nawet to, że ten samochód jest bardziej budżetowy, nie zrezygnowano tutaj z bardzo wygodnych foteli, które właśnie zachwalałem, jeśli chodzi o Enyaqa. To jest bardzo zbliżony kształt, bardzo przybliżony dosłownie fotel do tego, co znajdziecie w Enyaqu i można go pochwalić. Co prawda, w przypadku tańszych wersji wyposażenia oczywiście jest to w pełni manualny fotel, ale ma na tyle dużo regulacji, nawet tych manualnych, że jesteście w stanie do siebie go dostosować tak, żeby było Wam oczywiście bardziej wygodnie. Chwalić za to, jak dobrze trzyma także w zakrętach, to, że ma też dłuższe siedzisko, dzięki czemu możecie sobie zrobić o wiele wygodniejszą pozycję i osoby także z dłuższymi nogami mają o wiele lepsze podparcie kolanami. Dzięki temu nie męczą się też na dłuższych trasach. Tak jak już Wam wspomniałem, piękne pomarańczowe pasy to jest zasługa tego pięknego pakietu, jeśli chodzi o wersję lounge, oraz połączenie kolorystyki, jeśli chodzi o te fotele, to jest na pewno przyjemna forma, bo zobaczcie na to, że mamy przyjemne wrażenie przez skórę, która tutaj jest ekologiczną, pokrytą właśnie na zewnątrz w formie koloru tego biało-szarego. Dodatkowo zagłówki, czy także dodatkowe elementy, takie jak tutaj boczki, zostały przeszyte za pomocą kontrastującej nici w kolorze pomarańczu oraz do tego macie na środku taki dosyć odporny na zabrudzenia materiał, który jest bardziej szorstki, robi dosyć przyjemne wrażenie. I zobaczcie na to, że fotel, który jest po prawej stronie, ma także dodatkowe miejsca, jeśli chodzi o Isofixa, więc nawet dzieciaki możecie wozić sobie z przodu. I co ważne, obydwa fotele mają regulację wysokości. Jeśli chodzi o wnętrze, chyba mam wrażenie, że już siedziałem w tym wnętrzu, a tak naprawdę nawet zrobiłem bardzo dużą ilość kilometrów w takim wnętrzu. Jeśli chodzi o Elroqa, bardzo fajnie to zrobili, że wzięli z większego Enyaqa, wzięli całe wnętrze jeden do jeden i dosłownie wsadzili je do Elroqa. I tutaj czuć właśnie też bardzo mocno przestrzeń. Czuć, że to wnętrze jest naprawdę dosyć duże, bo bardzo przyjemnie wykończone. To są naprawdę przyjemne materiały. Mamy tutaj gumowe elementy. Pod spodem mamy obszytą deskę rolniczą za pomocą takiej wyższego gatunku skóry. Mamy tutaj też połączenie za pomocą takiego szwu kontrastującym w tym kolorze identycznym jak w przypadku pasów. Na boczkach drzwiowych już czuć, że mamy delikatnie gorsze materiały, ale zjeżdżając niżej mamy też taką fakturę. Jeśli chodzi o taki dekor, bardzo ładne klamki satynowe, tak. No i dodatkowo mamy też tutaj białe wstawki za pomocą skóry i dosyć przyjemnie wykończone także podłokietniki. I co ważne, nawet kieszenie w tak budżetowym, powiedzmy, samochodzie elektrycznym są wyściółane bardzo przyjemnym filcem, dzięki czemu nie lata Wam wszystko w kieszeniach. Do tego nagłośnienie tutaj mamy Cantona, dosyć dobre wyciszenie, to robi dosyć przyjemne wrażenie. Nie chcę Wam też dosyć dużo opowiadać o tym wnętrzu, bo dosłownie jest identyczne, to jest jeden w jeden to samo, co Wam pokazywałem nieraz w przypadku Enyaqa, czyli mamy ten mały wyświetlacz przed oczami kierowcy, który jest także dostosowywany. Nie mamy w przypadku tego samochodu żadnego head-upa, bo po prostu w tym budżecie tego nie mamy co oczekiwać. Mamy bardzo przyjemną skórzaną kierownicę, dwuramienną już z tą nową poduszką, jeśli chodzi o napis Skoda, No i to, co najważniejsze, to jest także ekran, jak to w przypadku Skody, prawie czternaście cali wyświetlacza, który jest bardzo przyjemny, ma także dosyć dużo możliwości, macie możliwość konfiguracji tego do, do siebie, sterowania procesem ładowania, sterowanie oświetleniem ambientowym, sterowanie klimatyzacją, podgrzewanie foteli też jest zrealizowane na ekranie, tak jak w przypadku Enyaqa. Standardowo także tutaj macie taki przesuwny panel, dzięki któremu możecie sterować sobie głośnością multimediów. Pod spodem dwa nawiewy i nawiewy także na bokach. Mamy troszeczkę skrzypiący niestety element na środku, ładnie wykończony ten dekor i maturę. Ładowarka indukcyjna, tak zwany phone box, dosyć mocno ładujący, dwa porty U S B C o mocy prawie pięćdziesiąt watów, dwa miejsca na kubeczki, na kartę kredytową czy dosłownie kartę do ładowań samochodu elektrycznego i ten charakterystyczny dla Enyaqa dosłownie kamyczek na środku, dzięki któremu wybieracie kierunek jazdy, na drobne w formie monet czy tam żetonów, ogromna przestrzeń pod spodem deski kowej i co ważne, cały tunel środkowy jest wykończony też tutaj z bardzo przyjemnej skóry, podbitą także taką przyjemną gąbką, dzięki czemu na przykład dłuższe osoby nie będą miały problemu, jeśli chodzi o obijające się kolano. Tego duży, naprawdę bardzo duży podłokietnik, który jest możliwy także do podniesienia oraz do regulacji wysokości. Niestety nie da się go wysunąć w żadnej formie. Przyjemne wnętrze oraz co najważniejsze dosyć mocno jakościowe, ale w przypadku Enyaqa ono było takie. I jeśli chodzi o Elroqa, zostało dosłownie przekopiowane, co jest dosyć dobrym elementem, bo po prostu czuć tutaj, że tutaj zadbano najbardziej o klienta, nawet przy cenie tego samochodu, która powiedzmy jest bardziej atrakcyjna. Mały Elroq to jest faktycznie lustrzane odbicie, jeśli chodzi o większego Enyaqa. Czuć to na dosłownie każdym możliwym calu, bo wsiadając do tego samochodu mi się od razu przypominają wszystkie możliwe chwile, jakie spędziłem właśnie za kierownicą Enyaqa. I szczerze powiedziawszy, jest naprawdę bardzo mocno zbliżony, jeśli chodzi faktycznie o jazdę. Włącznie także z zawieszeniem, z komfortem, z przyspieszeniem oraz co najważniejsze wszystkimi technologiami, bo to jest najlepsze, że w przypadku tego samochodu Skoda zrobiła świetny ruch, że całą technologię z tego większego samochodu, jakim jest Enyaq, o wiele droższego, pakowała właśnie do tego małego miejskiego, powiedzmy, elektryka jak i zrobiła to w bardzo kompaktowej, przyjemnej cenie. Jeździ, a jeździ bardzo przyjemnie i też, że różni się pod kątem oczywiście zawieszenia względem różnych wersji. pięćdziesiątka czy sześćdziesiątka oczywiście są traktowane jako samochody budżetowe, samochody bardziej skierowane w rozsądkowej formie, jeśli chodzi o budżet, i tutaj w tym przypadku nie można mieć zawieszenia D C C, czyli nie można mieć zawieszenia o zmiennej charakterystyce tłumienia, nie można mieć tego zmiennego komfortu, ale szczerze powiedziawszy, tutaj jest zastosowane zawieszenie, które dosyć dobrze znamy ze wszystkich możliwych samochodów Volkswagena.
Czyli na przykład z T-Roca, czyli na przykład z Volkswagena Polo, z Volkswagena Golfa, czy także na przykład Skody Scali, czy Skody Octavii, które właśnie faktycznie nie posiadają tego systemu. Ale komfort, jeśli chodzi nawet o to zawieszenie tradycyjne, bardzo dobrze wybierane są nierówności oraz co najważniejszą, mamy też odpowiedni komfort przy wyższych prędkościach i to wszystko jest połączone z takim bardzo przyjemnym układem kierowniczym, który w tej wersji nie jest zmienny, nie ma progresji. Takie rzeczy tylko i wyłącznie dostępne są w wersji osiemdziesiąt pięć, gdzie możecie sobie dokupić faktycznie zawieszenie D C C. Czy jest to potrzebne? Szczerze powiedziawszy, chyba raczej nie. To jest dodatkowy dodatek, który będzie przyjemniejszy na dłuższych trasach, który zrobi z tego samochodu o wiele większy komfort, tak jak w przypadku Enyaqa jest zastosowane to zawieszenie, gdzie jest mega komfortowo przy dłuższych trasach. Macie bardzo dobre wybieranie nierówności, w szczególności w mieście, czujecie, co się dzieje z samochodem, to w zupełności wystarcza. Układ kierowniczy też jest bardzo precyzyjny, wystarczający jak na ten samochód. Pamiętajcie, że to jest samochód elektryczny, w którym niski środek ciężkości jest jego horrendalną, mocną zaletą, ze względu na to, że po pierwsze macie, jak to w przypadku elektryka, napęd elektryczny, który bardzo szybko pozwala Wam wyprzedzić w najmniej oczekiwanych sytuacjach, ale także daje Wam komfort jazdy. Niski środek ciężkości, dobre daje prowadzenie oraz co najważniejsze tą pewność. No i samochód jest także cięższy i lepiej się prowadzi, jest bardziej stabilny. A to pewnie, a to pewnie będzie niejednym argumentem w przypadku damskiej części, bo one lubią, kiedy samochód jest taki bardziej stabilny w takich nieprzewidywalnych warunkach. I w przypadku Elroqa to jest jego duża zaleta. Czy jest szybki? dwieście cztery konie? Jest szybki. Jak to w przypadku każdego samochodu elektrycznego, momentalne rozpędzanie od pięćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Strzał z momentu obrotowego jest tak wysoki, jak w przypadku naprawdę konkretnej turbodoładowanej benzyny. Pomyślcie sobie, że ten samochód ma tylko dwieście cztery konie, ale ma prawie trzysta dziesięć niutonometrów momentu obrotowego, które po prostu go katapultuje do przodu, a ta wartość jest dosłownie zbliżona do niejednej jednostki dwulitrowej T S I, która jest dostępna tej marce. Macie tryby jazdy Eco, Normal oraz Sport. On jest trochę bardziej reaktywny na pedał przyspieszenia. Nie jest to duża różnica, ale jest delikatnie wyczuwalna. W przypadku zawsze samochodów elektrycznych od Skody nie było takiego bardzo, bardzo mocnego uderzenia napędu, jak w przypadku na przykład Cupry, bo tutaj ma być zastosowany bardziej ten, powiedzmy, komfortowy, przyjemny, dostojny look niż ten sportowy, chociaż pamiętajcie, że Elroq występuje też w wersji R S. Bateria o pojemności sześćdziesiąt kilowatogodzin, najbardziej rozsądkowy, środkowy wybór, który szczerze powiedziawszy powinien być naprawdę świetną opcją. Przejechałem tym samochodem ponad dwa tysiące kilometrów. Zrobiłem nim niejedną trasę i uważam, że to jest naprawdę rozsądny wybór. To nie jest te pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin netto, które kiedyś dosłownie było, bo kiedyś na takim akumulatorze byśmy przejechali niecałe dwieście powiedzmy kilometrów w trybie autostradowym. Teraz zrobimy jakieś prawie trzysta kilometrów na jednym cyklu ładowania, a w mieście zbliżymy się do czterystu pięćdziesięciu kilometrów bez żadnego problemu. Przejechałem prawie dwadzieścia kilometrów i zużycie energii mam na poziomie szesnastu kilowatogodzin. szesnastu kilowatogodzin, a da się zrobić i nawet mniejsze wartości, bo schodziłem spokojnie nawet do trzynastu kilowatogodzin. W trasie musicie liczyć sobie oczywiście trochę więcej, niestety zużycie energii będzie o wiele większe. sto czterdzieści kilometrów na godzinę daje nam jakieś zużycie okolic dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch kilowatogodzin na sto kilometrów, co spokojnie powiedzmy da Wam te dwieście pięćdziesiąt, maksymalnie prawie pod trzysta kilometrów zasięgu na jednym cyklu ładowania. Bez większych problemów da się tym samochodem jeździć, nawet na delikatnie dłuższych trasach, chociaż uważam, że I V sześćdziesiąt jest najlepiej skierowana właśnie do takiego trybu dojeżdżania do pracy. Ten samochód idealnie się sprawdzi w momencie, kiedy macie dojazd do pracy na poziomie pięćdziesięciu do stu kilometrów maksymalnie, macie gdzie ten samochód także naładować we własnym garażu i często jeździcie także właśnie poza miastem albo i w mieście. On się wtedy naprawdę odwdzięcza świetnym zużyciem energii i działa po prostu to fenomenalnie. Chodzi o dopracowanie tego systemu elektrycznego, jaki jest w Volkswagenie, daje konkretne rezultaty i w przypadku Elroqa on dosłownie z tego niesamowicie mocno korzysta. Mamy także to wszystko połączone z układem rekuperacji, który cały czas dba za pomocą radaru, odmierza sobie odległość od samochodu poprzedzającego i odpowiednio sobie także zwalnia samochód za pomocą rekuperacji, bo w momencie, kiedy ja puszczę teraz nogę z pedału przyspieszenia, a przede mną nie ma żadnego samochodu, teraz w tym momencie mam tak zwane wolne koło, samochód nie ma żadnych oporów praktycznie, jeśli chodzi o otoczenie. Ten samochód także posiada informację o tym, czy zbliżacie się do skrzyżowania, ronda i wtedy jest w stanie nawet wcześniej zrobić sobie odzyskiwanie energii z większą mocą po to, żeby już być bardziej przygotowanym także do odpowiedniego skrętu. Jeśli chodzi o manewrowanie tego samochodu, mamy dziewięć i trzy dziesiąte metra zwrotności i to jest coś, co jest przewagą tego samochodu w mieście. Zobaczcie, jak on jest nienaturalnie wręcz zwrotny. Ten samochód ma promień skrętu niczym dosłownie małe mini jeszcze parę lat temu. Jest niesamowicie skrętny we wszystkich dosłownie warunkach miejskich, w stanie zawrócić na niewielkiej przestrzeni i to Wam się spodoba bardzo, bardzo mocno. Systemów, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jest tutaj cały szereg. Oczywiście od systemów I S A, które pikają, podpowiadają Wam także prędkość. Dodatkowo macie świetny autonomiczny tempomat, który jest oczywiście opcjonalny, ale uważam, że ten system Travel Assist to jest coś, co warto sobie wybrać, w szczególności jeśli jeździcie obwodnicami czy także i autostradami. Ten samochód praktycznie sam jest w stanie po nich podążać. Idealnie utrzymuje pas ruchu, ma także odpowiednią predykcję. Zdumiewająca jest także cisza. Te samochody są o wiele lepiej wyciszone. Podłoga jest bardzo dobrze odizolowana. Nie mamy tutaj dodatkowych szyb akustycznych jak w przypadku droższego modelu, ale i tak jest naprawdę bardzo przyjemnie cicho. Jadąc powyżej stu czterdziestu kilometrów na godzinę czasem się zastanawiacie, czy faktycznie jedziecie. I tak oto, moi drodzy, wyglądają wrażenia z jazdy, jeśli chodzi o Skodę Elroq. Podoba mi się to posunięcie, naprawdę ciekawy, świetny samochód i co najważniejsze, praktycznie Wzięcie wszystkich dobrych cech, jeśli chodzi o Enyaqa, i przeklejenie ich do bardziej budżetowego, rozsądnego, mniejszego formatu, jakim jest Elroq. Naprawdę ten samochód staje się bardzo, bardzo sensownym i logicznym wyborem, w szczególności przez jego cenę. To jest świetny samochód elektryczny. Widać, Skoda wzięła całe możliwe doświadczenie z Enyaqa i wpakowała go w mniejszego Elroqa, dzięki czemu też klient na tym odpowiednio zyskał, w szczególności pod kątem ceny. Samochód, który jest świetnie wyposażony, świetne ma materiały w środku, co najważniejsze, ma dużo przestrzeni oraz także bardzo efektywny napęd oraz możliwość dostosowywania tego napędu do własnych potrzeb i to jest świetne w przypadku tego auta. Więc tak jak możecie zauważyć, Skoda zagrała dosyć mocno wa-bank, w szczególności pod kątem właśnie ceny. Bardzo mocno atrakcyjna cena względem tego, co dostajemy. To jest jeden z najtańszych samochodów elektrycznych aktualnie dostępnych, z tak dużym zasięgiem, z tak świetnym wyposażeniem, konkurencyjnym wnętrzem. I to jest naprawdę ciekawe, że w przypadku Skody się aż tak mocno wybiła względem reszty marek, które są dostępne w koncernie Volkswagena. sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych to naprawdę nie jest zła cena, w szczególności za to, że dostajemy naprawdę bardzo przyjemny zasięg, tych prawie czterystu kilometrów, świetne ładowanie, szybki samochód, dynamiczny, rozsądnej wielkości oraz, co ważne, najbardziej oszczędny. No to, moi drodzy, chyba rozumiecie, dlaczego uważam, że to jest bardzo rozsądny samochód w sensownej kwocie. Za takie pieniądze naprawdę ciężko kupić samochód spalinowy, a co dopiero samochód elektryczny z tak dużym wyposażeniem, z tak świetnymi technologiami. Więc co, mój drogi widzu, jeśli ty poszukujesz nowego samochodu i chciałbyś faktycznie spróbować sobie z elektryczną motoryzacją, w szczególności mieszkasz w domku, to naprawdę będzie świetny wybór. To już koniec naszego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Dziękuję Ci, że go obejrzałeś do końca. Nie zapomnij także o komentarzu, no i oczywiście o subskrypcji, bo Wasze subskrypcje nas napędzają do działania. Mamy jeszcze większe możliwości do działania, więc co? Nie zapomnij kliknąć tego czerwonego przycisku subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym Moto Okiem. Dzięki, do zobaczenia, cześć, hej!